Kopalnia soli w Wieliczce. Tego miejsca nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Powstała na początku trzynastego wieku kopalnia soli jest obecnie jednym z najciekawszych i najbardziej charakterystycznych miejsc na turystycznej mapie Polski. Na początku września tego roku odwiedziłem Wieliczkę po latach po raz drugi, ale tym razem w nieco innym, dość nietypowym celu. I w dzisiejszym odcinku wam o tym opowiem.
Let's go!
I jak mogliście zgadnąć, chodziło o maszynę, a konkretnie o nagranie i przygotowanie materiału na temat mini ładowarki Avant sześćset czterdzieści. Po co właściwie taka ładowarka w kopalni, do czego się ją wykorzystuje oraz co ciekawego, ma w sobie egzemplarz Avanta, będący na wyposażeniu kopalni soli we Wieliczce. Odpowiedź w tym filmie. Ten odcinek powstał przy współpracy z firmą Serafin Maszyny, będącą wyłącznym importerem mini ładowarek Avant na Polskę. Obecnie trwa u nich wielka promocja, na której możecie dorwać taką fińską mini ładowarkę w super cenie. Link do oferty zostawiam wam w opisie tego filmu. Avant serii sześćset pracujący w Wieliczce wykorzystywany jest na górze, na powierzchni, przede wszystkim do wszelkiego rodzaju prac komunalnych związanych z utrzymaniem obiektów czystości, czyli odśnieżaniem, zamiataniem, myciem nawierzchni, ławek czy słupów. Co ciekawe, jest to dość bogato skonfigurowana wersja, wyposażona między innymi w kabinę D L X. Powiem szczerze, że o ile wcześniej miałem już do czynienia z kilkoma ładowarkami Avant, o tyle po raz pierwszy miałem okazję zobaczyć taką w wersji z pełni zabudowaną, ogrzewaną kabiną. W przypadku Wieliczki ogrzewana kabina była niejako konieczna, ponieważ maszyna bardzo intensywnie wykorzystywana jest w okresie zimowym, przy odśnieżaniu oraz wywożeniu z obiektu śniegu. Zawsze zastanawiało mnie, czy kabina w tak kompaktowej maszynie nie będzie dla mnie zbyt klaustrofobiczna, ale jak okazuje się, ja ze wzrostem metr osiemdziesiąt cztery mieściłem się w niej bez problemu i miałem jeszcze duży zapas miejsca nad głową oraz w nogach. Oczywiście poza chronieniem operatora przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi i niskimi temperaturami, kabina D L X w znacznym stopniu zwiększa także komfort pracy poprzez wyciszenie. Generalnie Avanty nie należą do jakoś szczególnie głośnych maszyn, natomiast w takiej kabinie można bez problemu korzystać z zamontowanego w niej radia czy rozmawiać komfortowo przez telefon, ale oczywiście nie podczas jazdy. Wraz z ładowarką kopalnia zakupiła także dość szeroki wachlarz osprzętów, takich jak zamiatarka, myjka ciśnieniowa, łyżka objętościowa, pług do śniegu, montowaną na tyle posypywarkę soli oraz dedykowaną Avantowi przyczepkę jednoosiową z funkcją hydraulicznego kiprowania.
Ta ostatnia wykorzystywana jest głównie podczas zimy do wywożenia z obiektu śniegu. Osprzęty typu zamiatarka, szczotka, posypywarka czy myjka ciśnieniowa napędzane są oczywiście hydraulicznie. Gdyby ktoś nie wiedział, jak to działa, to pompowany pod wysokim ciśnieniem olej wprawia w ruch zamontowane w osprzęcie silniki hydrauliczne, które z kolei napędzają elementy robocze. Ładowarka wyposażona jest w przekładnię hydrostatyczną posiadającą dwa zakresy pracy – żółw i zając. Na tym wolniejszym przełożeniu na koła przenoszony jest większy moment obrotowy, natomiast ładowarka porusza się wtedy wolniej. Przydatne przy pracach wymagających więcej siły, na przykład przy zrywaniu głębokiej ściółki czy robotach ziemnych. Natomiast na przełożeniu zając ładowarka osiąga swoją maksymalną prędkość transportową. Całość napędza czterocylindrowy, półtoralitrowy, chłodzony cieczą silnik marki Kubota, generujący moc trzydziestu siedmiu i pół konia mechanicznego. Ogólnie wizytę w Wieliczce wspominam bardzo miło. Fajnie było odwiedzić to miejsce po raz drugi. Ku mojemu zdziwieniu, mimo iż na miejsce przyjechałem bardzo wcześnie, aby zdążyć na codzienne obrządki serwisu, już o siódmej trzydzieści do szybu Daniłowicza ustawiała się kolejka turystów. W tym miejscu chciałbym też podziękować personelowi kopalni soli we Wieliczce za możliwość realizacji u nich nagrania oraz przetestowania Avanta. Jeszcze raz dzięki. To już wszystko na dziś. Jeśli odcinek się Wam spodobał, to koniecznie zostawcie pod nim łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja tymczasem się z Wami żegnam i do usłyszenia już w najbliższą sobotę w kolejnym odcinku na moim kanale.
Let's go!